Teoretycznie temat zboża z Ukrainy wyczerpaliśmy już kilka dni temu, jednak chocholi taniec nadal trwa. Otóż nasi przyjaciele z Ukrainy oznajmili, że owszem, mogą wycofać skargę z WTO, jednak stawiają warunki. Zapraszam. Witam Was. Zacznijmy od stanowiska Tarasa Kaczki, czyli ukraińskiego ministra rolnictwa.
А для нас дуже важливо, щоб польська сторона і інші держави, і Європейський Союз гарантували нам, що такого роду обмеження в майбутньому не стануться, тому що вони є протиправними, неадекватними і як би не були вони, не захищав би їх наші польські колеги, ми ніколи не згодимось на те, що вони є прийнятними для України. Тому, звичайно, тільки тоді, коли ми отримаємо ці гарантії, формально оголосимо на весь світ, що цей спір вичерпано.
Czyli nie tylko Polska, nie tylko kraje, które nałożyły embargo na ukraińskie produkty rolne, ale i Komisja Europejska powinna zakomunikować, że już nigdy żaden ukraiński produkt nie będzie blokowany. Niech cały świat się dowie i wtedy Kaczka wspaniałomyślnie wycofa skargę.
Jest człowiek nienormalny.
Gołym okiem widać, że Kaczka kombinuje jak koń pod górkę i do końca nie wiadomo, co chce ugrać. Na mojego nosa chce po prostu wyjść z twarzą, ponieważ Ukraina spór o zboże przegrała. Rozmawialiśmy na ten temat kilka dni temu. No i generalnie stanęło na systemie licencji, gdzie będziemy mieli pełną kontrolę, przynajmniej w teorii, pomijając kwestie korupcyjne, pełną kontrolę nad tym, ile jakiego spornego zboża będziemy sprowadzać. Dotąd mogliśmy to przeczytać w prasie zagranicznej, gdzie postępy tego konsensusu były bardziej zaawansowane, ale teraz możemy to usłyszeć od Tarasa Kaczki, czyli od pomysłodawcy systemu.
Процедура давно відома нашим партнерам, і, власне, тиждень такої роботи на робочому рівні дозволив нам з румунською стороною опрацювати двосторонній механізм, з болгарською стороною опрацювати двосторонній механізм, а також почати якісь попередні розмови щодо бажання чи небажання трьох держав, які запровадили національні заборони, теж брати участь в цьому. І от сьогодні ми маємо фактично п'яту державу, яка нарешті сказала, що теж вважає ці пропозиції цілком конструктивними, оскільки сьогодні відбулася розмова міністрів аграрної політики Роберта Телюса і Миколи Сольського на цю тему. Це працюватиме як формат ліцензії, який зазвичай видає Міністерство економіки, стосуватиметься лише прямого експорту до 5 держав 4 товарів.
Czyli Rumuni i Bułgarzy są dogadani, Minister Telus, mimo że na potrzeby kampanii wyborczej nadziera japę, też miał stwierdzić, że to jest dobry pomysł i kwestia dogadania się z Węgrami i Słowakami to jest kwestia czasu. Czyli system licencji wejdzie za miesiąc, może dwa. Rumuni, którzy byli dogadani jako pierwsi, stwierdzili, że w ciągu 30 dni odpalą nowy system. Myślę, że u nas będzie to świeżo po wyborach, w pozostałych krajach podobnie. Czyli <laughs> nie wiadomo, nie do końca wiadomo o co, za co, kogo Ukraińcy mieliby przeczołgać przed WTO, no bo przecież my wszyscy za chwilę będziemy dogadani. Ukraińców boli embargo wprowadzone po 15 września. Miną 2 miesiące, może 2 miesiące z hakiem i problem teoretycznie zniknie, przynajmniej zniknie formalnie, więc dodatkowo będzie w stosunku do Ukrainy niekomfortowa sytuacja, bo mimo iż my jesteśmy pozwani, no to będziemy reprezentowani formalnie przez aparatczyków Komisji Europejskiej. No i co? I przez parę lat, wiadomo, trzeba też poczekać, prawda? Zanim przyjdzie czas na arbitraż, Ukraińcy będą się sądzić z działaczami, aparatczykami Komisji Europejskiej. Jednocześnie przed tą samą komisją będą próbowali na gapę rozpocząć traktat akcesyjny na jakichś uprzywilejowanych warunkach, no bo wiadomo, że Ukraińcy nie będą w stanie sprostać wymogom. To by źle wyglądało.
Bardzo źle.
No i Kaczka o tym wie. Do Kaczki dotarło, że przelicytował, że pospieszył się z tym arbitrażem i <laughs> wiecie, co wymyślił? Że pozywając nas, to jest przewrotnie pomoc dla Komisji Europejskiej, ponieważ taki arbitraż udowodni, że to Komisja Europejska sprawuje kontrolę nad reżimem handlowym Unii Europejskiej.
<laughs> No śmieszne to jest.
Ми хочемо допомогти Європейському Союзу підкреслено наголосити на тому, що саме європейські інституції приймають рішення щодо торгового режиму з Україною, а не окремі держави-члени. На цьому базується Європейський Союз вже там 70 років щонайменше. І ми хочемо вступити до сильного Європейського Союзу, який має сильну торгівельну політику. Тому в такий парадоксальний спосіб ми насправді допомагаємо Європейському Союзу зміцнитися.
No i teraz co powinniśmy zrobić? Otóż uważam, że powinniśmy stonować emocje i o tym dlaczego za chwilę, bo to jest bardzo ważne, powinniśmy pozwolić kaczce wyjść z twarzą.
Jest takie powiedzenie w Polsce, brzydkie zresztą.
Kaczka zagoniono do kąta może ugryźć. Powinniśmy kaczce dać czas na urobienie ukraińskiej opinii publicznej, bo tam też mają wybory.
A oni tą sprawę sromotnie przegrali. Oczywiście ja nie martwię się karierą polityczną Tarasa Kaczki. Chodzi mi o coś innego. Emocje powinny zostać wygaszone dlatego, ponieważ i tak PiS się na ten system zgodzi. I emocje powinny zostać wygaszone, ponieważ ten system teraz będzie budowany. Powinniśmy domagać się jasnych deklaracji, tak jak takie deklaracje wygłosił rząd Rumunii, na jakich zasadach te licencje będą wydawane, bo w teorii nie powinniśmy w ogóle zboża sprowadzać, ponieważ mamy nadmiar, ponieważ my zboże eksportujemy, więc w teorii nie powinny być wydawane pozwolenia. Powinniśmy domagać się, by wgląd do systemu, jeżeli chodzi o dane statystyczne, był ogólnie dostępny. Byśmy widzieli, ile licencji zostało wydanych, na jaki ekwiwalent i najlepiej jaki aparatczyk z Ministerstwa Rolnictwa te licencje wydawał. W takiej sytuacji moglibyśmy monitorować, czy nie dochodzi tam do korupcji, a sami wiecie, że to jest łakomy kąsek i najprawdopodobniej ta sitwa będzie chciała jak największej mętności, by móc sobie zarobić. Oczywiście ja nie wskazuję żadnego aparatczyka Ministerstwa Rolnictwa z nazwiska, no ale sami widzieliście, co się działo w Ministerstwie tak zwanych spraw zagranicznych. Dlatego apeluję o wyciszenie emocji, bo sprawa już jest dogadana. Tak? Niech nie robią z nas idiotów. No i to tyle ode mnie. Jeżeli wam mało, zapraszam was na zakładkę wideo. Możecie sprawdzić, czy nic was nie ominęło, czy zainteresowałby was jakiś starszy film. Odsyłam na kanał z gierkami i dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał. A pamiętajcie, że wy wszyscy jesteście wsparciem. Życzę wam wszystkim, idźcie na wybory, kupujcie polskie produkty. O ile niedługo o wyborach nie będę mówił, bo ich dokonamy, to o kupowaniu polskich produktów i usług powinniśmy myśleć codziennie. W naszej głowie powinny odbywać się kalkulacje. Życzę wam wszystkim miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam was serdecznie.